Sytuacja, która jest w tej chwili w telewizji, ale także i w Polskim Radiu podobnie, ona jest, że tak powiem, zaprogramowana. To nie jest przypadek, że dopuszczono do takiego rozwiązania i że ten przypadek się toleruje. No, bardzo się Platforma Obywatelska, ale także i Sojusz Lewicy Demokratycznej spieszył z nową ustawą tak długo, jak długo w telewizji i w radio. Był tam taki zarząd, jaki był. No, oni twierdzili, to był zarząd pisowski. Ja twierdzę, że jeżeli to był pisowski, znaczy w tym sensie, że PiS doprowadził do jego powołania, no to po prostu popełnił
Pana Urbańskiego trudno nazwać pisowcem.
samobójczą, że tak powiem, decyzję. Ale w każdym razie no, przynajmniej była jakaś tam próba, nie wiem, utrzymywania takiej fałszywej równowagi. W tym momencie jest oczywiście zupełnie całkowicie jakby to skrajna prawica, formalnie biorąc, jakbyśmy powiedzieli, skrajna prawica wyłącznie odpowiada, przejęła to w swoje ręce. I z tym momentem, zwróćcie Państwo uwagę, i Platforma Obywatelska i SLD straciły, jakby, że tak powiem, chęć do szybkiego uchwalenia ustawy. Ustawa miała być już gotowa przed miesiącem, ale i już się mówi, jest pełne porozumienie. Ale teraz się mówi, no porozumienia nie ma, bośmy przyjęli, że jednak najpierw to takie konsultacje społeczne przeprowadzimy. Przez miesiąc będą trwały konsultacje społeczne. Nie wiem, jakie społeczeństwo i gdzie one są prowadzone, tego nikt nie wie. Faktem jest, że dzięki temu prace w Sejmie zostały nad tą ustawą zamrożone, co pozwala spokojnie działać w tej chwili obecnie zarządowi i radia, i telewizji, temu zarządowi, no, o którym lewica ma do powiedzenia tylko rzeczy najgorsze, ale jednocześnie absolutnie nie jest żadnej chęci do przeciwdziałania temu, co się tam dzieje. No, a to, co się dzieje, gołym okiem widzimy. Najistotniejsze jest, proszę Państwa, jedno. To nie o to chodzi, że później zostanie prowadzona ustawa, która pozwoli przejąć i mianować na ręce tych młodych ludzi, których się teraz powyrzuca i przyjdą ludzie z Platformy czy z SLD. Nie, założenie jest moim zdaniem inne. Założenie jest takie, że w momencie, kiedy się już od tych młodych ludzi to przejmie, to po prostu w tamtym przejmie się to w telewizji i radio w takiej kondycji, że one już będą nie do uratowania, że można je będzie postawić już tylko w stan likwidacji. I być może nawet, że to zmierza już do tego, żeby jeszcze w trakcie, że tak powiem, działania tego zarządu uzyskać taki stan finansów jednej i drugiej instytucji, w radiu to już jest bardzo bliskie, jeżeli nie już spełnione nawet, że będzie można powołać komisarza przez ministra skarbu Jako osobę, że tak powiem, ze względu na sytuację trzeba postawić w stan upadłości instytucje. I od tego momentu już nie ma dla tych instytucji ratunku. Nikt nie będzie przejmował, przejmą spadek po tej telewizji, resztkę majątku ci, którzy, że tak powiem, w tej chwili na rynku stanowią no, jakiś ciągle jeszcze margines. Polsat, TVN, Agora, która ma część radiostacji, powiedzmy, znaczną część radiostacji komercyjnych w swoich rękach. I wtedy odbudowanie silnej telewizji publicznej czy radia publicznego będzie po prostu niemożliwe. Wygląda na to, że prawdopodobnie przed wyborami został zawarty jakiś, że tak powiem, z nadawcami komercyjnymi, z nadawcami prywatnymi, zawarte jakieś ciche porozumienie. Popieramy was w kampanii wyborczej. To przecież było widać, w jakim stopniu Platforma Obywatelska korzystała z generalnego wsparcia TVN-u, może mniej demonstracyjnie Polsatu, ale na pewno całej grupy, że tak powiem, Gazety Wyborczej i całej grupy Agory. No i teraz jest czas wywiązania się ze zobowiązań. Pierwszym krokiem do likwidacji tych instytucji było ogłoszenie przez premiera, że abonament praktycznie biorąc już nie obowiązuje. Od tego momentu ogromna większość ludzi przestała płacić. No i to jest podstawa do, że tak powiem, likwidowania podstaw finansowych działania obydwu tych instytucji. I dzięki temu będzie można powiedzieć tak jakby w sposób naturalny zupełnie doprowadzić do ich upadku. I taki jest rzeczywisty cel tych działań. Czy ci młodzi ludzie, którzy to robią w tej chwili w Polskim Radiu, oni mają świadomość tego? Większość z nich nie ma. Czy pan Farfał ma? O, myślę, że on musi mieć przynajmniej jakieś rozeznanie. Ale ich, że tak powiem, ideowi patroni, którzy temu wszystkiemu, że tak powiem, przyświecają i prowadzą w ogóle tą grę, mają pełną świadomość. Mają pełną świadomość.
No i fakt, że uzyskali taki wyrok przecież, panie premierze, w sądzie na temat tego zarządu. To jest w ogóle coś niesłychanego przecież, że pomimo to, że tam nie jest specjalnego nabożeństwa tego poprzedniego zarządu też nie mam, ale to było coś niesłychanego.
Ale proszę pana,
Nie wiem, czy pan premier czytał uzasadnienie tego orzeczenia. To jest coś nieprawdopodobnego.
proszę pana, no, najsilniejszą stroną, że tak powiem, tego systemu tak zwanej trzeciej Rzeczpospolitej, że tak powiem, spełniającą hasło, że Praworządność to, co było napisane na gmachu, że tak powiem, praworządność ostoją Rzeczpospolitej.
Jest ostoją Rzeczypospolitej.
Można by powiedzieć, że aktualnie sądy ostoją trzeciej Rzeczpospolitej. No to, co się dzieje w tych, jak wyglądają orzeczenia sądów, no to Państwo widzą chociażby w tych orzeczeniach, które eksmitują polskich właścicieli, powiedzmy, na rzecz pretensji niemieckich właścicieli, opartych nie wiadomo na jakich w gruncie rzeczy przesłankach prawnych, gdzie macie Państwo wyrok, który wprowadza na grunt prawa polskiego, znaczy inaczej, ignorując prawo polskie i zaprzeczając po prostu podstawowej przesłankom polskiego kodeksu, wprowadza zasadę, że respektuje się wyroki w stosunku do obywateli polskich, wyroki sądów zagranicznych w ramach Unii Europejskiej wydane, to jest ten przypadek
Tak. Z Poznania.
z Wielkiej Brytanii przecież.
Mhm.
Nawet wtedy, kiedy wprowadza się wymiar kary, która w ogóle nie istnieje w polskim prawie. No.
Podwójne dożywocie.
Tego w Europie ani nie wynika z konwencji europejskiej, ani w ogóle w praktyce jakiegokolwiek kraju Unii Europejskiej nie występuje. To jest specyfika polska. No. Mógłbym cytować bardzo długą listę tego rodzaju poczynań polskich w cudzysłowie sądów w tych sprawach. Tak to wygląda.